Może to minął rok, może wiek, bo zawładł czas promienia gwiazd i wszystko znów wieczny mróz. Oczy znasz smutek lodowej krainy, oczy znasz marzenia lodowej dziewczyny. Pustka koło, nic nie słychać i w takiej ciszy czai się strach, wielki strach. Co to jest? Jakiś słyszę śmiech? Czy ktoś przed mroźny krok gwiezdnych sfer? Wielki bądź śni, ten wieczny śni, kto mógłby mnie wyrwać stąd? Oczy znasz smutek lodowej krainy, oczy znasz marzenia lodowej dziewczyny. Pustka koło, nic nie słychać i w takiej ciszy czai się strach, wielki strach.
Orfeuszu, Orfeuszu, zakończona twa wędrówka. Jedna z nich jest Eurydyka. Spytaj serca, ono wie. Orfeuszu, Orfeuszu, ona jest zaczarowana.
Orfeuszu, Orfeuszu, musisz zdjąć z niej ten zły czar. Chwile ze dwie trwało to, któż to wie, kiedy porwał mnie stąd gwiezdny wąż. Śniłam piękny sen wśród kosmicznych sfer i pamiętać go będę wciąż. Tak bardzo chciałabym zobaczyć jeszcze raz księżyca blady krak i pierścień i blask i sypać pył w daleki świetle, gdzie syn zodiak mierzy czas. Usłyszeć jeszcze raz pulsarów cichą szum i hałas, jak milczenie gardła wielu supernowy piękny czarnych dziur jeszcze raz. Lecz koniec już mej przygody wśród gwiazd, obudziłeś mnie, więc wracać czas. Ale trochę żal, że nie ujrzę już lodowatych słońc mroźnych zórz. Tak bardzo chciałabym zobaczyć jeszcze raz księżyca blady krak i na ziemi blask i sypać pył w daleki świetle, gdzie syn zodiak mierzy czas. Usłyszeć jeszcze raz pulsarów cichą szum i hałas, jak milczenie gardła biały supernowy piękny czarnych dziur jeszcze raz.
Jak dobrze, że jesteście z nami, znów będziemy razem bawić się. Podchorążowie się Nie damy, ja obronię ciebie, a ty mnie, a gdy minie rok czy dwa. Orfeuszem będę ja, a gdy znowu na pustyni trzy, Eurydyką będziesz ty.
A gdy minie rok czy dwa, Eurydyką będę ja.
A gdy znowu na
Pustyni trzy, Orfeuszem będziesz ty.
Historia lubi się powtarzać, takie dni często płata czas. I to się gdzieś czas non powtarza, zdarzy jeszcze się nie jeden raz. A gdy minie rok czy dwa, Orfeuszem będę ja. A gdy znowu na pustyni trzy, Eurydyką będziesz ty.
A gdy minie rok czy dwa, Eurydyką będę ja. A gdy znowu na pustyni trzy, Orfeuszem będziesz. Orfeuszem będziesz ty.
I bajka się skończyła, światła gasić już czas. To wszystko.
Rzeczywistości?
Myślę, że w jakimś sensie tak, dlatego że może nie tyle, bo
Pomogą zawsze nam w potrzebie.
Czy to w piekle, czy też w niebie, nie porzucą mnie w nocy i we dnie.
A smok i wróżka, i wróżka, i smok za wami będą wędrować noc w noc.
Pomogą zawsze nam w potrzebie.
Czy to w piekle, czy też w niebie, nie porzucą mnie w nocy i we dnie.
Uśmiechnij się więc.
Jeżeli na wędrówce słońce świeci ci w twarz.
Uśmiechnij się więc. Jeżeli na klasówce trudne zadanie masz. Uśmiechnij się więc.
Gdy stałeś lewą nogą i wszystko złości cię, to w takiej chwili dobrze jest przypomnieć sobie, że smok i wróżka, i wróżka, i smok za wami będą wędrować noc w noc.
Pomogą zawsze nam w potrzebie.
Czy to w piekle, czy też w niebie, nie porzucą mnie w nocy i we dnie.
A smok i wróżka, i wróżka, i smok za wami będą wędrować noc w Pomogą zawsze nam w potrzebie.
Czy to w piekle, czy też w niebie, nie porzucą mnie w nocy i we dnie.
Śpiewajmy, jak świat długi i szeroki, przyjaciółmi będą smoki, wróżki lekkie jak obłoki. My i wy śpiewajmy, jak świat długi i szeroki, przyjaciółmi będą smoki, wróżki lekkie jak obłoki. My i wy śpiewajmy, jak świat długi i szeroki, przyjaciółmi będą smoki, wróżki lekkie jak obłoki. My i wy śpiewajmy, jak świat długi i szeroki, przyjaciółmi będą smoki, wróżki lekkie jak obłoki. My i wy. Jesteśmy dzieci z bajek, mieszkamy w takim kraju, gdzie wszystkie zwierzęta lubią śpiewać, dziwna to muzyka. Tu co dzień jest niedziela, tu znajdziesz przyjaciela i z każdą chwilą piękniej, tylko gdzie jest? Gdzie jest Eurydyka? Eurydyka, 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 obudziła się gra. Eurydyka, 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 obudziła się gra. Eurydyka, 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 będzie znaleźć się gdzie? Może tu, może tam, kto wie, kto wie. Trzymamy się za ręce, tańczymy przy piosence, a echo niesie głosy dziecię, śpiewy i okrzyki. Jest z nami Małgorzatka, jest Jacek i Agatka, i jest Mateusz, jest Orfeusz, nie ma Eurydyki. Eurydyka, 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 obudziła się stan. Eurydyka, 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 obudziła się gra. Eurydyka, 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 będzie znaleźć się gdzie? Może tu, może tam, kto wie, kto wie. Eurydyka, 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 obudziła się stan. Eurydyka, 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 obudziła się gra. Eurydyka, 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 Jesteśmy dzieci dwaje, mieszkamy w takim kraju, gdzie wszystkie drzewa lubią śpiewać i gra to muzyka. Tu co dzień jest niedziela, tu znajdziesz przyjaciela i świat to tylko ty i tylko gdzie jest? Gdzie jest Eurydyka? Eurydyka, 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 obudziła się gra. Eurydyka, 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 obudziła się gra. Eurydyka, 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 się gra. Może tak, może tak, kto wie, kto wie. Trzymamy się za ręce, tańczymy przy piosence, a Euroflusie, Rosy, śpiewy i okrzyki. Jest z nami Małgorzatka, jest Jacek i Agatka, i jest Mateusz, jest Orfeusz, nie ma Eurydyki. Eurydyka, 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 obudziła się gra. Eurydyka, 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 obudziła się gra. Eurydyka, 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 Eurydyka się gra. Może tak, może tak, kto wie, kto wie. Eurydyka, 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 obudziła się gra. Eurydyka, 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 obudziła się gra. Eurydyka, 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 Eurydyka się gra. Może tak, może tak, kto wie, kto wie, kto wie, kto wie, kto wie, kto wie.
Trzeci.
Zaczęło się
Powiedz, z jakiego jesteś zespołu, jak się nazywasz, jak przebiegały próby?
Nazywam się Iza Perna, chodzę do zespołu, to znaczy do chóru Dawne Głosy Dzieci. Próby były trudne, ale wyszło dobrze.
A ty grałeś Orfeusza.
Tak. Nazywam się Mariusz Marczak, no, również pracuję z tymi dziećmi. Próby były dosyć częste, ale myślę, że się opłacało.
Czy zamierzasz kiedyś w przyszłości podjąć jakiś zawód artystyczny?
Nie mam jeszcze planów na przyszłość.
Dziękuję. Powiedz, jak się nazywasz, z jakiego jesteś zespołu i od jak dawna ćwiczysz i czy zamierzasz kiedyś w przyszłości zostać wielką artystką?
Nazywam się Karolina Pieńkowska, chodzę do tego chóru.
Jeszcze raz.
Raczej nie będę artystką. Nie masz planów.
Dziękuję. Mogę cię tutaj poprosić? Powiedz, jak się nazywasz, jak nazywała się postać, którą kreowałaś tutaj na scenie i czy sprawia ci to przyjemność? Dlaczego w ogóle przychodzisz na próby i do tego zespołu?
Znaczy, ja się nazywam Emma Kampora, należę właśnie do tego chóru Dawne Głosy Dzieci i nie jestem od dawna, nie wiem, to jest praktycznie moja pasja i właśnie chciałabym w przyszłości zostać taką aktorką, to jest po prostu mój sen.
<laughs> Dziękuję ci bardzo. Przedstaw się i powiedz, dlaczego poświęcasz swój czas na próby w zespole i jak się czujesz dzisiaj po tej premierze?
Dzień dobry, nazywam się Kasia Pacholak. Czuję się bardzo dobrze po tej próbie, po tej premierze, dlatego, bo przed premierą bardzo się denerwowałam. Grałam rolę diablicy, no i bardzo lubię chodzić do tego chóru.
A powiedz mi, bo widzę tu drugą diablicę, czy tobie odpowiada twoja rola? Poczekaj, ustawmy się ze światła. Tak, jakoś o tak. I jak się nazywasz i dlaczego poświęcasz swój czas? Ile tego czasu trzeba poświęcić, żeby osiągać takie efekty, jak wy je osiągacie?
Dzień dobry, nazywam się Natalia Maćkowska. Bardzo lubię tą postać, którą grałam, a grałam akurat Marsz do piekła. No więc, żeby występować, trzeba poświęcać najmniej 2 godziny. Trzeba bardzo ciężko trenować i uważam, że wszyscy powinni najpierw zapisać się do takiego chóru, żeby osiągnąć po prostu takie Takie umiejętności jak my.
Dziękuję Ci bardzo. Przedstawicie nam się, widzę tu dwóch najmłodszych chyba uczestników tego zespołu. Pozwól, że Ci czapkę poprawię, będziecie lepiej widać. Przedstawcie się i powiedzcie, jak Wy się czujecie w tym zespole.
Ja mam na imię Wojtek Boryczko. Bardzo, bardzo dobrze czuję się w tym zespole, tu zawsze jest wesoło.
Dobra zabawa.
Tak, dobra zabawa.
Wszystko jest okej.
Nazywam się Rysiu Kaczmarek. Bardzo lubię tę rolę. Ta rola się nazywa
No, powiedz.
Historia lubi się powtarzać.
<laughs> Teraz poprosimy o kilka słów tutaj. I jak się nazywacie i czy wiążecie kiedyś jakąś swoją przyszłość z występowaniem na scenie?
Więc my się nazywamy Dawne Głosy Dzieci. Codziennie odbywały się próby i poświęcaliśmy najmniej 3 godziny, czasami się przeciągały do bardzo późna w nocy. No ale jakoś wytrwaliśmy i cieszymy się, że się udało.
Ale przedstaw się jeszcze z imienia i nazwiska.
Nazywam się Anna Kęsik.
Świetnie. Tutaj widzimy, jaką ty postać kreujesz i jak się czujesz w tym zespole. Czy to nie koliduje z twoją nauką w szkole, uczestnictwo w niej?
Nazywam się Anita Zadrożna. Kreowałam rolę lodowej dziewczyny. W tym zespole czuję się bardzo dobrze. No i nie, czasami tylko komplikuje się z nauką.
Ja się nazywam Marta Schroeder i to znaczy to nie próby nie przeszkadzają w nauce, ale zaraz po szkole trzeba biec i potem nawet do wieczora, ale opłaca się.
A na czym polegają próby w tym zespole?
No, próby przed musicalem to musical od początku do końca, a potem poprawiamy wszystkie sceny po kolei. I tak na każdej próbie. Do perfekcji.
A jak wygląda cykl przygotowawczy? Czy najpierw przygotowujecie ruch sceniczny, czy najpierw opracowanie muzyczne musicalu?
To znaczy najpierw piosenki ćwiczymy, a dopiero później, jak już bardzo dobrze je znamy, dopiero później ćwiczymy taniec.
Czy jest ona?
To znaczy myślę, że wszyscy chcielibyśmy podziękować pani Marii Schroeder, która założyła ten chór i umożliwiła nam ten występ. No, tak.
Czy komuś jeszcze?
I panu Ryszardowi Cieśli, który wyreżyserował prawie, prawie całkowicie to i bardzo dobrze.
A jeszcze ludziom z kuratorium oświaty, bo walczyli, żebyśmy mogli robić próby w
Chcielibyśmy także podziękować wszystkim widzom, którzy przyszli nas oglądali.
Ja bym chciała podziękować dyrektorowi teatru, który nam umożliwił wstęp tutaj.
Uspokajała jak
Uspokajała nas, bo większość z nas była bardzo zdenerwowana przed tym występem.
To były nasze pierwsze występy.
No i mama Kasi właśnie nas uspokajała bardzo i dobrze się czułyśmy po jej rozmowach.
Cześć. Chcieliśmy jej bardzo podziękować.
Czy któreś elementy kostiumu wykonywaliście sami?
To znaczy peruki.
Tak,
Tak,
Peruki.
peruki.
peruki nasze.
To czekaj, czekaj.
Wykorzystali, znaczy sami robiliśmy nasze peruki.
W sumie to nasi rodzice to robili.
No właśnie.
No tutaj dobrze. Powiedzcie w takim razie, jak wykonać taką perukę, ponieważ jest okres karnawału i może niektóre dzieci będą chciały również zainspirowane waszym występem wystąpić w czymś podobnym.
Nikomu się nie będzie chciało.
Proszę pani, to jest tajemnica nasza.
Właśnie chórowa.
Ale
Możemy zdradzić tylko, z czego one są zrobione.
To jest zastrzeżone.
One są zrobione ze zwykłej taśmy do kwiatów. Z takiej taśmy, z tych kolorowych wstążeczek do kwiatów.
Czy takie peruki są trwałe?
Tak. Znaczy, tak, ale tylko jeśli się dobrze zrobi.
Tak, niektóre, jak się dobrze zrobi.
Niektóre najstarsze właśnie mają 2 lata, ale ta siatka, na której one są, to ona się potrafi się tak rozerwać i wtedy troszeczkę jest nieprzyjemnie.
Na początek.
I wtedy...
Czy możesz założyć teraz perukę? Zobaczymy, jak kolosalnie zmienia się twarz po założeniu takiego właśnie kostiumu karnawałowego. Dobrze się czujesz w tym?
No tak, tylko troszeczkę uciska w czoło, bo to jest gumka taka.
Musi tu być gumka, żeby trzymała włosy.
Żeby peruka nie spadła, to właśnie ta gumka jest jednak w czoło.
Dziękuję wam pięknie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Wam go nie zadałam.
Ile lat kto z nas już chodzi do tego Ile lat istnieje?
No to jest ciekawe właśnie. A ile lat istnieje?
4 lata.
4 lata.
Są osoby, które chodzą 4 lata.
Mama, uśmiechnij się.